Witajcie w powtórce Chieftainem w losowaniu z ósemkami na mapie Posterunek. I tutaj jeszcze zanim bohater dojedzie na pozycję, mam dla was dwie, można powiedzieć właściwie jedną dobrą wiadomość, mianowicie jest coś takiego jak Święto Smoczych Łodzi, czyli trzy całkiem dobre i sensowne pojazdy pojawiły się w sklepie w grze za złoto i tutaj na pewno wszystkich ucieszy Skoda T pięćdziesiąt sześć, która w najtańszym pakiecie wyceniana jest na, uwaga, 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 jakieś prawie jedenaście tysięcy sztuk złota, dokładnie dziesięć tysięcy osiemset pięćdziesiąt. Mamy jeszcze I S A trzy A za jedenaście dwieście i A M X-a Proto za skromne osiem tysięcy siedemset, więc i tutaj on jest w miarę tani i jeśli nie stać was na przykład na Skodę lub na I S A, to możecie sobie też wziąć tego Magica, który może nie jest tak mocny jak Skoda, ale też daje radę i na pierwszą premkę może się nadać, ale też uwzględnijcie swój styl gry, żebyście byli aby na pewno zadowoleni ze swojego wyboru i nie podejmujcie decyzji pochopnie. Poza tym jeszcze te same premki można kupić również za złotówki. I tutaj Skoda za sto siedemdziesiąt, więc w sumie drogo. I S trzy A jeszcze więcej, sto siedemdziesiąt pięć, a A M X za sto trzydzieści, no prawie sto czterdzieści złotych. Także wybierzcie sobie tutaj, co was najbardziej interesuje i macie tutaj czas prawdopodobnie do szóstego czerwca, no godzin wiadomo porannych, także do piątego mniej więcej, żeby sobie tutaj albo nazbierać złota, albo złotóweczek. Jeszcze czasu trochę macie, po drodze Dzień Dziecka, może coś tam dostaniecie i od razu mówię, bez podejmowania pochopnych decyzji, żebyście tego nie żałowali, bo to są wasze pieniądze albo waszych rodziców. Po prostu szanujcie to, co macie, ok? Tyle w temacie, skupmy się na bitewce. Mamy tutaj już cztery tysiące uszkodzeń nastrzelane w dwie i pół minuty, także tutaj nieźle bohater się ustawił, ale też mamy całkiem sporo czołgów ciężkich w tej bitwie, jak praktycznie w żadnej innej. Maus, pomimo tego, że ma wybitny pancerz, no to jednak tutaj tamten gracz nie do końca potrafi z niego skorzystać i my ładujemy w niego jak tylko się da. Mamy jeszcze tego Type'a cztery Heavy, który, nie oszukujmy się, w dzisiejszych czasach akurat ta linia japońskich heavyków troszkę, jakby to powiedzieć, no do niczego się nie nadaje i za bardzo nie polecałbym nim grać, no chyba że ktoś jest stricte masochistą, no to wtedy co innego. Prawie sześć tysięcy na liczniku, mausik bezradny, tutaj podobnie ten Type i to, co ma ten pojazd całkiem mocny, to może nie jest pancerz jak w tym Chieftainie za klanówki, ale na pewno ma bardzo mocne pociski hash. One tutaj walą, walą, mają sto czterdzieści milimetrów penetracji, czyli jeśli wyjedziecie na tył jakiegokolwiek pojazdu, to robicie z niego sieczkę, bo nie znam szczerze maszynki, no może mausik albo te super heaviki w tył, super ciężkie, w tył wieży mogą troszkę chyba je blokować, ale tak poza tym to naprawdę bardzo ciężko będzie rywalom z czymś takim się tutaj mierzyć. Bohater pokazuje absolutną dominację, tutaj robi już siedem i pół tysiąca uszkodzeń, tylko tam właśnie na górze są nasi rywale i tu tą bezetkę być może można by próbować przebijać po prostu tymi naszymi dosyć mocnymi heszami, bo myślę, że one jednak zrobiłyby tutaj dużo więcej. Ta niemiecka fałeczka kombinuje na górze, rywale tak samo są, ale tak jakby ich nie było i tu bohater strzelił pod lufą, pocisk wyparował. Ach, to W G stworzone do dojenia z nas kasy, ale do naprawienia błędów to już nie bardzo, chyba że to są te błędy, które spowodowałyby, że ich stan konta znacząco mógłby się zredukować w postaci na przykład łatwych i w miarę darmowych skrzyń, które kosztują niemało, które gracze chcieliby mieć, bo lecą z nich całkiem niezłe pojazdy, znaczy leciały, bo już w sumie embargo społeczności na tego typu pojazdy się skończyło, przynajmniej mam taką nadzieję. I można ponagrywać. Przed nami Arta, przed nami jeszcze Grill, przed nami jeszcze... Oj, Boże. Może powstrzymam się od wymawiania co bardziej skomplikowanych nazw pojazdów. Kończymy Ferdka, mamy tym samym specjalistę. Arta też gdzieś tam jest przed nami, to ósemka, ale amerykańska, więc jeśli rąbnie, to zaboli. Prawie dziesięć tysięcy nastrzelane, dwa tysiące odbitych. I co do jakości tego samego pancerza, to nie dość, że on ma dość spory garnek, jak tutaj widać, to jeszcze z wyższą penetracją jest w stanie wejść tutaj i nad jarzmem działa, także wydawać by się mogło, że Niby Chieftain, niby powinien być pancerz, a no jednak taki trochę jest on dziurawy i trzeba się zapoznać z pancerzem tych wszystkich pojazdów, tych nowych, które trafiły w ostatnim czasie do skrzynek, bo bez tego czasami może być naprawdę ciężko, a taka wiedza zdecydowanie może tutaj nam pomóc. I mamy tę, tą niszczarkę, mamy ją tyłem i tu bohater zamiast skorzystać z pocisków hash, skończyć go na... może inaczej, nie skończyć go na strzał, ale go zdecydowanie mocniej obić, bo tam też ma miał nieco więcej H P, to tutaj bohater się troszkę za bardzo powstrzymywał i teraz wyjeżdża na przeładowaną artę, która może być w nas celowana z pociskiem na trzystu trzydziestu trzech punktach wytrzymałości. Mało brakowało, a przeciwnik skapowałby bazę, ale na szczęście tego nie zrobili, dzięki czemu mamy podwójne zwycięstwo poprzez zniszczenie pojazdów, poprzez skapowanie bazy i jeszcze nastrzelaliśmy medal Radleya Waltersa. osiem fragów, ponad jedenaście tysięcy uszkodzeń. Także myślę, że tutaj gościu sobie ładnie postrzelał. Jeśli po-, pojawi się fajna powtórka w M B T B, też ją, mam nadzieję, wstawię. No chyba że aż tak nienawidzicie tych pojazdów, no to wtedy nie. Dzięki za oglądanie. Pozdrawiam was serdecznie. Do zobaczenia. Na razie, cześć i czołem.